W dzisiejszym odcinku. <gasps> O nie! No więc witam, z tej strony Judi McCalister, a w dzisiejszym odcinku nowy mod, który polecaliście mi bardzo. Zagramy sobie w Story Mode, of course. On będzie jak zazwyczaj na samym dole. Ta, to jest Smoke 'Em Out The Struggle. Mamy tutaj dużo piosenek, ale zagram sobie na hardzie. To jest a strange glow coming from the alleyway. No. Beep. What's up, little man? Co tam, mały koleżko? Czyżby moje palenie zwróciło twoją uwagę? Bebop! Ta, to jest całkiem spoko. Musisz spróbować. Bebop? Jesteś na pewny? No dobra, dajesz. Wiesz co? Jeśli mnie pokonasz w tej małej bitwie, wydaje się dobre. Całkiem niezłe, no nie? Mały koleżko. Dobrze.
3, 2, 1,
Czyli mamy... O! Nie wiem, ile tu jest piosenek, ale ich tam strasznie było dużo tytułów. Chyba nawet 5. Oh my god! Ale to jest fajne. No cóż. Muszę ściszyć tę grę. Dobra. Dobra, na razie nie jest aż tak trudne. Nawet gra mi nie ścina, o dziwo. Cóż, w każdym razie walczymy z osobą, która jest uzależniona od palenia. Jest? Z tego, co tam wynikło w dialogach. Nie no, fajny mod. Dziękuję ogólnie, że polecacie mi mega mody i w ogóle. Jeszcze mam tyle modów do nagrania, o Boże. Ale to ten. W sumie nie jest aż tak źle, szczerze. Dobra, zadzwoniła mi znajoma. Więc nic takiego złego. O, to już jest koniec pioseneczki, moi drodzy.
Co to? Czy to był dźwięk bicie serba? Serba? <laughs> O Boże, serca! Hej. Skibub? To było całkiem spoko. My chest is starting to feel funny. Beep? I'm not giving up just yet, Toad. You've got some tight balls, little man. O? Czyli chcesz, żeby rap battle dalej było kontynuowane? To dobrze. Całkiem w sumie się tym cieszę, I guess. Chyba nie powinno już boleć płuca? Znaczy nie, no, prawda? Znaczy...
3, 2, 1, go!
Czemu? Czy on płacze? Oj. Coś już jest chyba niedobrze właśnie. Muzyczka też jest troszeczkę bardziej smutniejsza trochę. Kaszel. No z naszym tutaj ziomeczkiem nie zbyt dobrze. Nie. No smutne to jest. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze z naszym tutaj ziomeczkiem. Oj, oj, oj. Dobra, to gramy. Dobra, przeszliśmy to. No cóż, będzie jeszcze jakaś pioseneczka, o ile tam było ich chyba 5 nawet. <gasps> O nie! Czy on umarł? Stał się duchem? Będziemy walczyć z duchem? Trochę jak Spirit, ale spójrz na to. Myślę, że już się chyba dokonało, no nie? Coś to boli jak cholera, ale mój czas jest krótki. Zakończmy to małą bitwę, koleżko.
3, 2, 1, go!
Dobra, gramy.
Omega, ale fajna muzyczka! O, tu już będzie troszeczkę ciężej chyba. Omega! Ale i tak. Jezu, to już jest mój ulubiony jakby mod też. Znaczy ja tam lubię każdy mod, ale ta pioseneczka. Jezu, uwielbiam. Uwielbiam tę pioseneczkę. Nie no. Dobra, troszeczkę na tym poziomie zaczęło mi ścinać, ale nie jest jakoś źle. Szkoda go.
Tight bars, little man.
Ale mod jest fajny. O Jezu, nie. Ale muzyczka jest mega. W sumie to mogę powiedzieć, że tak w ogóle zbaczając tematu, ostatnio zaczęłam sobie oglądać Another Danganronpę i Boże, mega. Nie wiem, czemu tak zmieniłam nagle temat, ale... Okej, dobra, czyli co teraz? O, koleżko! Popatrz na to, właśnie widzę, że chyba powstaje słoneczko, czy coś w tym stylu. Hej, przepraszam, że umarłem. Zrobiłem to, ale jakby i tak umarłem, ale tak naprawdę jest chyba okej. Chętnie bym z tobą więcej rapował, no ale no wiesz, no. Wy macie jeszcze dużo przed sobą do pokonania, dużo nas jeszcze czeka. To już chyba wystarczająco czasu minęło, mały koleżko. Uważajcie na siebie, dobrze? Jeszcze jedna pioseneczka. A no rzeczywiście. Ale to już jest taka bardziej...
O nie, kolory są mniej takie żywsze, popatrzcie. Czyżby nasz koleżka odchodził tak powoli? O nie! Papa! No i zniknął. Aha. O jeny. O Jezu, jest taka cisza teraz. Ta cisza. No cóż, ludziska, to jest koniec. Przeszliśmy to na hardzie. I w sumie to bardzo smutne. Teraz jest taka cisza i będziecie słyszeć cały szum, ale dobra. No więc, ludziska, będziemy kończyć naszego moda. To jest dzisiaj wszystko. Pojawi się jeszcze jeden mod. Znaczy, wiele jeszcze modów się pojawi. No cóż, więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcineczku albo live'ie z czegokolwiek. I don't know. Więc ja się żegnam i pa pa!